Wiedzieliście, że to Polacy wymyślili pierwowzór współczesnych minikomputerów? Wiedzieliście, że to Polacy opracowali rewolucyjną metodę produkcji grafenu, który jest materiałem przyszłości, który zrewolucjonizuje nasze codzienne życie pod praktycznie każdym możliwym względem? Pewnie nie wiedzieliście. A wiecie dlaczego? Bo wszystkie te przełomowe odkrycia zostały zniweczone przez polskie rządy, przez polską biurokrację i przez wielką polską niechęć do innowacji oraz najzwyklejszą ludzką zawiść i zazdrość. Niebieski laser skomercjalizowała japońska firma Sony, zarabiając na częściowo naszym wynalazku grube miliardy dolarów. W minikomputerach podobnych do tych zaprojektowanych przez inżyniera Karpińskiego wyspecjalizowała się z kolei kalifornijska Dolina Krzemowa, zabierając Polakom marzenia o zostaniu globalną technologiczną potęgą. Te marzenia jednak ostatnio powróciły za sprawą grafenu, który zmieni nasz świat diametralnie. Polski profesor, profesor Strupiński, wynalazł rewolucyjną metodę produkcji tego materiału. Gdy największe światowe gospodarki potrafiły wytwarzać płaty grafenu o powierzchni maksymalnie 2 na 2 cm, Polacy potrafili wytwarzać płaty o powierzchni 50 na 50 cm, czyli o powierzchni 625 razy większej niż inne kraje. I co więcej, ten nasz polski grafen był znacznie wyższej jakości. Cały świat był pod tym względem kilka dobrych lat za nami. Polska po raz kolejny miała szansę stać się globalną technologiczną potęgą. Po kalifornijskiej Dolinie Krzemowej miał nastać czas polskiej Doliny Grafenowej. Jednak, jak wszyscy dobrze wiemy, nic takiego się niestety nie stało. Dzisiejszy odcinek będzie miał prostą niczym grafen strukturę. Najpierw opowiem Wam o minikomputerach Karpińskiego, który zrozpaczony rzucił to wszystko, wyjechał na wieś i zaczął hodować świnie, a potem będzie o grafenie z gościnnym udziałem profesora Strupińskiego we własnej osobie. Szczerze mówiąc, jest to dla mnie ogromny zaszczyt, bo profesor Strupiński jest osobą, która przy sprzyjających wiatrach mogła zrewolucjonizować globalną branżę technologiczną. Tak więc oglądajcie do samego końca, bo takiej całej prawdy jeszcze na tym kanale nie było. Jak dobrze wiecie, partnerem Całej Prawdy jest sieć komórkowa Mobile Vikings, w której właśnie debiutuje bardzo fajna i bardzo ciekawa, nowatorska funkcja. Ale po kolei. U Wikingów niezużyte gigabajty internetu nie przepadają, tylko się na waszym koncie w nieskończoność kumulują. W rezultacie niektórzy Wikingowie mają na swoich kontach zgromadzone setki, a niektórzy nawet tysiące gigabajtów niezużytego internetu, no i w innej sieci na dobrą sprawę nie do końca wiadomo by było, co z takim nadmiarem internetu zrobić, jak go wykorzystać. Na szczęście u Wikingów możecie nadmiarowe gigabajty internetu wykorzystać na aż 3 różne sposoby. Po pierwsze, możecie je wymienić na różne fizyczne gadżety i ubrania, na przykład ostatnio hitem był boks wakacyjny warty 150 GB internetu, który zawierał kilka naprawdę fajnych rzeczy. Drugi sposób to przekazanie nadmiarowych gigabajtów na cele charytatywne. Wystarczy, że zwrócimy gigabajty operatorowi, ten następnie zamieni gigabajty na złotówki i wpłaci na konto wybranej fundacji. Aktualnie wraz z Wikingami można wspomóc fundację Dbam o mój zasięg, która zajmuje się walką z uzależnieniami od internetu i od elektroniki. I trzeci, najnowszy sposób to moim zdaniem prawdziwa perełka. Od jakiegoś czasu w aplikacji Wikingów znajduje się opcja o nazwie Gigabyte Sharing. Pozwala ona na podzielenie się swoimi nadmiarowymi gigabajtami internetu z innym Wikingiem. Na ten moment możecie przekazać drugiej osobie maksymalnie 5 gigabajtów internetu, no także w sam raz na poratowanie Wikinga w potrzebie. Zachęcam do przetestowania, wszystkie potrzebne linki znajdziecie w przypiętym komentarzu. Zacznijmy od tego, że nie zawsze polskie wynalazki były zakopywane pod ziemię. Idealnym przykładem jest tutaj polski muzyk Józef Hoffmann, który wynalazł samochodowe wycieraczki, które dzisiaj są standardem w każdym poruszającym się pojeździe na świecie. Podobno zainspirował się on metronomem odmierzającym rytm podczas grania na fortepianie. Zazwyczaj jednak polskie wynalazki, które naprawdę miały szansę zrewolucjonizować świat technologii, nie wychodziły poza laboratoria, no i ginęły niestety śmiercią naturalną. A warto zauważyć, że tych samych odkryć niedługo później często dokonywały inne kraje, z tą jedną różnicą, że te inne kraje potrafiły te wynalazki dosyć szybko z sukcesem skomercjalizować. Tak było chociażby z minikomputerem inżyniera Karpińskiego. Jacek Karpiński to niebywale ciekawa postać, przez wielu nazywana polskim Billem Gatesem. Jego wynalazki, komputery, maszyny nieraz po prostu wyprzedzały inne gospodarki światowe, potęgi technologiczne o dobrych kilka lat. W latach 50. stworzył on na przykład maszynę o nazwie akat1, która służyła do rozwiązywania równań różniczkowych. Była to pierwsza tego typu maszyna na całym świecie i o ile w Polsce wśród rodaków niestety nie spotkała się ona ze zbytnim entuzjazmem, o tyle w Stanach Zjednoczonych już jak najbardziej. Dzięki dotychczasowym projektom wygrał on międzynarodowy konkurs młodych talentów i został zaproszony na jedną z najlepszych uczelni na całym świecie, a mianowicie na amerykański Harvard. Tamtejsi naukowcy namawiali Karpińskiego, aby ten został w ich uczelni już na stałe. Jednak Karpiński patriotycznie chciał wrócić do Polski i rozwijać rewolucyjne technologie, rozwijać komputery u nas, w Polsce. No, niestety później okazało się to naprawdę kiepską decyzją. Niedługo po powrocie do kraju Karpiński stworzył perceptron. Była to samoucząca się maszyna oparta na sztucznej inteligencji i sieciach neuronowych. No i o ile dzisiaj jest to dostępne praktycznie w każdych smartfonach, o tyle w tamtych czasach było to drugie takie urządzenie na całym świecie. Czy więc tak rewolucyjne urządzenie odniosło spektakularny sukces? No, nie do końca. Sam Karpiński wspomina to następująco. W 1963 roku zacząłem robić w Instytucie Automatyki perceptron, maszynę samouczącą się. Skończyłem ją w 1964 roku. To był mój koniec w Polskiej Akademii Nauk, ponieważ wywołało to tak szaloną zawiść dyrekcji Instytutu Automatyki, że nie mogłem dalej pracować. Jednak największym dziełem inżyniera Karpińskiego był minikomputer o nazwie k202.
Był on naprawdę jak na tamte czasy mikroskopijnych wręcz rozmiarów, bo mieścił się w niedużej walizce i ważył niespełna 35 kg. Ważniejsze były jednak jego parametry. Komputer Karpińskiego potrafił przeprowadzać aż 1 000 000 operacji na sekundę. Komputery osobiste PC osiągnęły taką wydajność, potrafiły przeprowadzać tyle operacji na sekundę dopiero po 10 latach. Urządzenie Karpińskiego było wtedy znacznie lepsze niż komputery zaprojektowane przez najbardziej postępowe kraje świata. No i teraz, jak myślicie, jak polskie elity wykorzystały tak genialny wynalazek? Nijak. W PRL-u wszystko było jak najbardziej scentralizowane i każda rzecz, która jakkolwiek się od tego oddzielała, była w jakiś sposób inna, kreatywna, innowatorska, była po prostu tłamszona w zarodku, bo była zagrożeniem dla istniejącego systemu i status quo. Tak więc gdy minikomputer Karpińskiego zadebiutował na rynku jako kompletny system, no to władze od razu zaczęły protestować, bo w podobnym czasie w naszej części Europy debiutował ujednolicony system RIAT, czyli jednolity system elektronicznych maszyn cyfrowych. Z tego też powodu państwo polskie zamiast promować nowy wynalazek za granicą, za wszelką cenę udawało, że komputer k202 po prostu nie istnieje.
Nie, nie ma takiego komputera. Mówię wam, towarzyszu Bratkowski, takiego komputera po prostu nie ma. Zapamiętajcie to sobie.
Władze uczelni i kraju robiły dosłownie wszystko, aby tylko uciszyć Karpińskiego i jego zespół. Można wręcz powiedzieć, że przeciwko komputerowi k202 była w Polsce prowadzona cała kampania. Finalnie rezultatem tego wszystkiego było zwolnienie genialnego wynalazcy z instytutu oraz doprowadzenie do tego, że masowa produkcja komputera k202 nigdy się nie rozpoczęła, nigdy się nie odbyła. Zrezygnowany inżynier postanowił przeprowadzić się na wieś i zajął się hodowlą świń.
Pani redaktor zapytała: panie, ale dlaczego pan akurat ze świniami tutaj ma do czynienia? A ja mówię, dlatego, że widzi pani, ja wolę mieć do czynienia z prawdziwymi świniami.
A najsmutniejsze w tej całej historii jest to, że tak wybitna postać, tak wybitny inżynier, który miał szansę naprawdę uczynić z Polski drugą potęgę technologiczną, drugą Dolinę Krzemową, na stare lata ledwo wiązał koniec z końcem.
Ponieważ mam trudności z poruszaniem się, to muszę mieć rehabilitację, muszę mieć masaże. Te masaże powinny kosztować 800 zł miesięcznie. Na co nie mam, bo to jest tak, że albo ja będę miał co jeść, albo będę miał masaże. No nie ma rady.
Nie udało się stworzyć w Polsce Doliny Krzemowej, ale kilka lat temu Polska dostała drugą szansę. Mam tutaj oczywiście na myśli grafen, który jest materiałem rewolucyjnym pod praktycznie każdym możliwym względem. Grafen to odmiana węgla, taka jak grafit, diament czy po prostu typowy, ten najbardziej znany węgiel. Tyle że w tym przypadku jest to materiał o strukturze dwuwymiarowej. Jego grubość to jedynie jeden atom. No i tak naprawdę to nawet trudno sobie zobrazować, trudno sobie wyobrazić, bo cienkie materiały, które nas otaczają, i tak mają grubość około kilku milionów atomów. Dobrym przykładem jest na przykład kartka papieru, która jest dosyć cienka, a mimo to jest ponad milion razy grubsza od grafenu. No i właśnie dzięki tej nietypowej, bardzo rzadko spotykanej strukturze grafen wykazuje mnóstwo różnych, bardzo nietypowych, bardzo ciekawych właściwości. Po pierwsze, jest on około 200 razy wytrzymalszy, 200 razy mocniejszy niż stal o takiej samej grubości. Ale przy tym, co warto wspomnieć, oprócz tej niebywałej wręcz wytrzymałości, jest to materiał bardzo elastyczny. Jakie dodaje możliwości w praktyce? Chociażby bardzo nowoczesne materiały kompozytowe, czyli po prostu materiały z domieszką grafenu. Dobrym przykładem są na przykład opony. Jeśli do mieszanki gum dodamy w odpowiedniej formie, w odpowiednich proporcjach trochę grafenu, można będzie utworzyć na przykład oponę, która będzie praktycznie niezniszczalna. Jeszcze bardziej spektakularnym przykładem są prezerwatywy. Dzięki domieszce grafenu mogą one stać się kilka razy cieńsze, a przy tym dużo bardziej wytrzymałe, a co za tym idzie bezpieczne. Co ciekawe, sam Bill Gates ufundował grant w wysokości 100 tysięcy dolarów dla firmy, która zaprojektuje właśnie takie grafenowe prezerwatywy przyszłości. Grafen może zrewolucjonizować również cały świat elektroniki, technologii użytkowej, bo materiał ten charakteryzuje się bardzo dobrą przewodnością cieplną i elektryczną, nieporównywalnie lepszą niż chociażby krzem stosowany od dekad w każdym urządzeniu elektronicznym. Warto wspomnieć, że w ostatnich latach rozwój komputerów i procesorów znacznie spowolnił, bo po prostu dochodzimy do fizycznych granic możliwości krzemu, z którego zbudowane są wszystkie tranzystory. Natomiast gdy krzem zastąpimy grafenem, no to w teorii stanie się możliwe budowanie procesorów, które będą nawet 1000 razy szybsze niż te produkowane obecnie. Czekałby więc nas nagły skok technologiczny i wszystko wokół nas stałoby się na przykład 1000 razy wydajniejsze. No ale o ile wiadomo, że nie potrzebujemy 1000 razy wydajniejszych i szybszych laptopów, o tyle ten skok technologiczny i grafen na pewno przydałby się w urządzeniach typu post-smartphone. O urządzeniach post-smartphone nagrałem zresztą osobny odcinek. Dzięki grafenowi możliwe będzie na przykład stworzenie przezroczystych soczewek, które będą nakładały na rzeczywisty obraz różne dodatkowe informacje w zależności od kontekstu. Z materiałów opartych na grafenie będzie też można z powodzeniem tworzyć elektronikę elastyczną, na przykład zwijane smartfony czy tablety. No ale to dopiero początek. Grafen może umożliwić na przykład zamienienie każdej powierzchni w ultra cienki i bardzo elastyczny ekran, więc modne mogą stać się na przykład ubrania będące niejako równocześnie wyświetlaczem, Tak więc kobiety będą mogły na przykład sobie założyć sukienkę i w ciągu dnia przy użyciu smartfona zmieniać sobie na przykład jej kolor czy wyświetlany wzór. Grafen może również zrewolucjonizować szeroko pojęty przemysł energetyczny. Po pierwsze za sprawą ultracienkich i bardzo wydajnych paneli fotowoltaicznych, a po drugie za sprawą zupełnie nowej technologii wytwarzania baterii. Technologie, o których mówię, nie zostały oczywiście jeszcze opracowane, no ale wszystko wskazuje na to, że bateria oparta na grafenie będzie mogła się ładować na przykład w kilka sekund, jeśli chodzi o smartfony, lub w kilka minut, jeśli chodzi o auta elektryczne. Poza tym takie baterie mają oferować większe pojemności i większą trwałość. Grafen może również uratować kraje trzeciego świata przed brakiem wody. Z pomocą przychodzi tutaj kolejna, wręcz magiczna właściwość grafenu, a mianowicie jego bardzo nietypowa przepuszczalność. Warstwa grafenu nie przepuszcza żadnych gazów, ani praktycznie żadnych cząsteczek, ale przepuszcza za to bez problemu wodę. Wydaje się to wręcz niezgodne z logiką, no bo wydawać by się mogło na pierwszy rzut oka, że warstwa, która przepuszcza wodę, no to tym bardziej będzie przepuszczała gazy, a w przypadku grafenu jest na odwrót. Będzie więc możliwe tworzenie tanich grafenowych filtrów, które wodę na przykład morską, słoną albo po prostu wodę brudną będą mogły w bardzo prosty i szybki sposób zamienić w wodę super czystą. Pojawia się też coraz więcej doniesień, jakoby grafen mógł być skutecznie wykorzystywany do leczenia nowotworów. Z pierwszych badań wynika, że w przypadku niektórych nowotworów jest on nie tylko skuteczniejszy, ale przede wszystkim dużo mniej inwazyjny i bardziej bezpieczny niż tradycyjne metody, takie jak na przykład chemioterapia. No więc jak sami widzicie, zastosowań grafenu jest naprawdę bardzo dużo i dotyczą one przeróżnych aspektów naszego codziennego życia. Więc tutaj nasuwa się pytanie, dlaczego, skoro to wszystko jest takie rewolucyjne, do tej pory większość z wymienionych rzeczy się nie skomercjalizowała i nie weszła na dobre na zwykły konsumencki rynek. Głównym problemem jest to, że grafen jako taki nie występuje naturalnie w przyrodzie, no więc trzeba go po prostu wyprodukować. A to z kolei okazuje się bardzo trudne i podchwytliwe. Chodzi o to, że grafen pozornie można wyprodukować bardzo prosto nawet we własnym domu. Wystarczy wziąć grafit z ołówka i po prostu taśmą klejącą spróbować odlepić jego bardzo cieniutką, niewidoczną wręcz warstwę o grubości jednego atoma. No i tak oto możemy otrzymać pełnoprawny grafen. Problemem przez wiele lat było jednak uzyskanie większych płatów grafenu, które charakteryzowałyby się na tyle dobrą, stabilną jakością, że mogłyby być wykorzystywane w produktach finalnych do masowej produkcji. W USA i na całym świecie naukowcy potrafili wytworzyć płatki grafenu o powierzchni maksymalnie 2 na 2 cm, No i tutaj pojawia się Polski Instytut Technologii Materiałów Elektronicznych i zespół profesora Włodzimierza Strupińskiego. Opracował on zupełnie nową metodę produkowania grafenu, która pozwalała na uzyskanie płatów grafenu o powierzchni 50 na 50 cm, czyli o powierzchni 625 razy większej niż inni naukowcy z innych laboratoriów w innych krajach. Więc była to prawdziwa rewolucja, tym bardziej, że te płaty grafenu były nieporównywalnie wyższej jakości niż te małe płatki produkowane w innych miejscach na świecie. Polska miała po raz kolejny szansę na stanie się globalną technologiczną potęgą. Skoro nie udało się kilkadziesiąt lat temu zostać Doliną Krzemową dzięki wynalazkom inżyniera Karpińskiego, to może chociaż uda się po latach zostać polską Doliną Grafenową. Mieliśmy naprawdę ogromną przewagę technologiczną i mieliśmy szansę stać się największymi producentami grafenu na całym świecie. Jednak, jak dobrze wiemy, nic takiego nie miało miejsca. Początkowo wszystko szło bardzo dobrze. Została powołana spółka Nanocarbon, której głównym celem było promowanie polskiej metody produkcji grafenu na świecie, no i skomercjalizowanie jej, wprowadzenie tego grafenu do masowej produkcji. Głównymi udziałowcami spółki była Polska Grupa Zbrojeniowa oraz KGHM. Niestety działalność Nanocarbon nie przynosiła oczekiwanych rezultatów, no i ewidentnie coś tam w środku, w strukturach tej spółki nie funkcjonowało zbyt dobrze, bo spółka z roku na rok coraz bardziej wycofywała się z biznesu, aż w końcu całkowicie upadła. Gwoździem do trumny był moment, w którym spółka Nanocarbon wystawiła na sprzedaż maszyny przeznaczone do produkcji polskiego grafenu. No właśnie niedługo potem nastąpiła upadłość i tak oto marzenia o polskim grafenie legły w gruzach. Najbardziej zaskakujące wydają się doniesienia o profesorze Strupińskim, który jest przecież nazywany ojcem polskiego grafenu. Okazuje się, że po drodze dosyć wcześnie zakończył on współpracę ze spółką Nanocarbon. Ale jest coś, co zaskakuje jeszcze bardziej. Profesor Strupiński pracował w Instytucie Technologii Materiałów Elektronicznych praktycznie od początku swojej kariery przez aż 34 lata. Dzięki jego osiągnięciom o polskim instytucie dowiedział się praktycznie cały świat. Niedługo po tym ojciec polskiego grafenu został z tego instytutu najzwyczajniej w świecie zwolniony. Było to w dużej mierze spowodowane zmianami na szczeblu władzy instytutu. Podobno pojawił się nowy dyrektor, który nie był zbyt dobrze nastawiony do konstruktywnych rozmów z pracownikami i skupiał się jedynie na tym, żeby instytut za wszelką cenę nie przynosił strat finansowych. Gdy naukowcy instytutu, w tym profesor Strupiński, zaczęli głośno, wyraźnie mówić o tym, że w instytucie nie dzieje się najlepiej, no to dyrekcja zaczęła wtedy ich personalnie atakować. Doszło nawet do tego, że ponad setka pracowników instytutu Wystosowała oficjalny list do Ministerstwa Rozwoju. No i przyniósł on rezultat, bo rzeczywiście dyrekcja instytutu niedługo później dostała wypowiedzenie. W rezultacie tego nowy dyrektor dosyć szybko został odwołany. Ostatnią rzeczą, jaką zrobił dyrektor tuż po tym, jak dowiedział się, że traci swoją posadę, było zwolnienie profesora Strupińskiego, więc wyglądało to praktycznie jak jakaś prywatna, osobista zemsta. Problem w tym, że nie wiadomo z jakiego powodu. Niedługo później do instytutu przyszedł nowy dyrektor, który jak się okazało nie miał nawet tytułu magistra, a miał rządzić jedną z najlepszych placówek naukowych świata. Prawie wszystkie osoby, które pracowały nad grafenem z profesorem Strupińskim, zrezygnowały z pracy w instytucie. Z genialnego zespołu, dzięki któremu cały świat dowiedział się o polskim instytucie, no nie zostało praktycznie nic. Udało mi się nawiązać kontakt z profesorem Strupińskim i w rozmowie powiedział mi on, że za tą sytuacją w instytucie nie kryła się żadna większa polityka czy działania rządu, tylko po prostu najzwyklejsza w świecie ludzka zawiść. Profesor powiedział mi również, że niestety jest to nasza narodowa przywara i że gdy analogicznych odkryć dokonuje się w Ameryce, no to wszyscy się cieszą i wzajemnie napędzają, no ale w Polsce niestety ludzie w takich przypadkach kierują się naprawdę niskimi pobudkami i dominuje tutaj zazdrość i zawiść, że to nie ja osiągnąłem spektakularny sukces, tylko ktoś inny. No i niestety dokładnie tak samo było w przypadku inżyniera Karpińskiego. Mimo że minęło już kilkadziesiąt lat, to niestety mentalność Polaków zmieniła się bardzo niewiele. Wszystko to brzmi niebywale smutno. Zacząłem się jednak zastanawiać nad tym, jak duży potencjał rzeczywiście został utracony. Zapytałem więc profesora Strupińskiego o to, czy przy sprzyjających warunkach i nieco innej mentalności Polaków Polska miałaby szansę stać się drugą Doliną Krzemową. Posłuchajcie.
Z punktu widzenia potencjału intelektualnego jak najbardziej, a nawet bardziej. Bardzo dużo polskich inżynierów czy naukowców pracuje za granicą, również w dużych firmach, w tych największych elektronicznych, czy kosmicznych, czy innych. Bardzo wiele osób z Polski spotkałem, którzy tam piastują całkiem wysokie stanowiska. Ten potencjał jak najbardziej jest tutaj, może nawet wyższy niż gdzie indziej. Natomiast trzeba też pamiętać, że to są dość spore inwestycje, więc taka fabryka, powiedzmy, mikroprocesorów krzemowych, chipów krzemowych, wybudowanie takiej fabryki to jest poziom miliarda euro. Więc No, problem jest z tymi inwestycjami. I takich dużych inwestycji no, nie było, nie ma i pewnie szybko nie będzie.
Zapytałem również pana profesora o to, w jakim kierunku będzie teraz rozwijał się świat elektroniki, świat nowej technologii. Powiedział on, że prym w najbliższych latach będzie zdecydowanie wiodła fotonika, czyli nowa, interdyscyplinarna dziedzina nauki, która stanowi niejako rozwinięcie tradycyjnej elektroniki. W tym jednak przypadku rolę elektronów pełnią zazwyczaj fotony.
Mikroelektronika, czyli ta elektronika cyfrowa, krzemowa, rzeczywiście dochodzi do ściany i tego rozmiaru już nie da się aż tak bardzo zmniejszać. Natomiast no, w tej chwili niezwykle dynamicznie rozwija się ta część fotoniczna, czyli tak zwane fotoniczne układy scalone. Zaczynamy być otaczani wszelkimi czujnikami, laserami, rozpoznawanie twarzy, rozpoznawanie wszystkiego. W telefonie mamy kilkanaście tysięcy małych laserków, które na nas patrzą i wiedzą, że to my. Tak się ocenia, że ten rozwój fotoniki w tej chwili osiągnął powiedzmy gdzieś tak 20% swoich możliwości, czyli jesteśmy no niemalże na początku ery fotoniki. I to jest pewne, za powiedzmy kilkanaście lat to będziemy tak wyposażeni w różne rzeczy. Ten sam smartfon, codziennie rano pan na niego dmuchnie i dostanie pan informację, do jakiego specjalisty ma pan się zgłosić i kiedy, albo jak zmienić swoje menu, czy nie wiem, nie używać danego proszku do prania, bo jest pan uczulony na to. Wszelkiego rodzaju też badanie atmosfery, okolicy, nie wiem, żywności, no to idzie w tym kierunku.
Przykładów takich jak komputer Karpińskiego czy grafen profesora Strupińskiego jest niestety znacznie więcej. Na przykład warto tutaj wskazać na niebieski laser. We współczesnym świecie lasery znajdują bardzo, bardzo wiele różnorodnych zastosowań. Warto jednak wiedzieć, że laser laserowi nierówny i są one bardzo różne, mają bardzo różne właściwości. Za najbardziej wydajny i precyzyjny uznaje się laser niebieski, który emituje wiązkę światła o długości fali między 400 a 500 nanometrów. Co zaskakujące, pierwsze prototypowe lasery niebieskie zostały zaprojektowane dopiero pod koniec lat 90., Więc jest to bardzo świeży wynalazek. Ich konstrukcja była jednak jeszcze wtedy dosyć daleka od doskonałości, bo podłoże laserów było wykonane z szafiru, a to powodowało, że na jego krawędziach tworzyło się bardzo dużo tak zwanych dyslokacji. Polacy udoskonalili konstrukcję, zamieniając podłoże szafirowe na podłoże wykonane z azotku galu. Pozwoliło to na zmniejszenie ilości dyslokacji o milion razy. Była to branżowa rewolucja. Polacy mieli zdecydowanie najlepsze rozwiązanie, no i wystarczyło je skomercjalizować i wprowadzić do masowej produkcji. Niestety po kilku latach projekt nie przyniósł oczekiwanych rezultatów, no i do żadnej masowej produkcji oczywiście nie doszło. Jest to naprawdę duża strata, bo niedługo później japońska firma Sony dogoniła polskich naukowców, no i wprowadziła na przykład standard blueray, na którym zarobiła grube miliardy dolarów. Ale odtwarzacze blueray to nie jedyne zastosowanie niebieskich laserów. Dzisiaj stosuje się je bardzo obszernie, na przykład w przemyśle, do cięcia i spawania przeróżnych metali, ale również w medycynie, nauce oraz w technologii konsumenckiej, na przykład w drukarkach laserowych, w projektorach laserowych czy telewizorach laserowych. Polacy mieli więc po raz kolejny przewagę technologiczną nad innymi krajami, ale niestety potencjał został po raz kolejny niewykorzystany. Zresztą podobno do dzisiaj jesteśmy jednym z 4 państw na świecie, które dysponują pełną technologią produkcji niebieskiego lasera. No ale za bardzo nic z tym nie robimy. Podsumowując, Polska miała naprawdę wiele różnych szans na stanie się globalną technologiczną potęgą. Mamy świetne instytuty i przede wszystkim naprawdę dobrych naukowców. Niestety jednak problemem okazują się dwie rzeczy. Po pierwsze, polska mentalność pełna zawiści i zazdrości, a po drugie, brak doświadczenia, jeśli chodzi o współpracę sektora naukowego z sektorem biznesowym. Polscy biznesmeni niestety zazwyczaj wolą zainwestować na przykład, nie wiem, chociażby w sieć hoteli, niż w rewolucyjne badania naukowe, bo jest to dla nich po prostu mniej ryzykowne. Brakuje jakichś odgórnych standardów i procedur. Czy ta sytuacja się kiedykolwiek zmieni? Tego nie wiem, ale miejmy nadzieję, że tak. Na koniec zachęcam Was do odwiedzenia mojego drugiego kanału o nazwie Człowiek Potrafi, bo już niedługo będą odcinki tam się pojawiały regularnie, co tydzień. Myślę, że będzie to dobre podniesienie na duchu po dzisiejszej dosyć ponurej całej prawdzie. No i oczywiście zachęcam Was również do obejrzenia innych materiałów na kanale Cała Prawda, na przykład Cała Prawda o przyszłości motoryzacji albo o tak zwanych urządzeniach post-smartphone. Tymczasem jednak się z Wami żegnam, do zobaczenia wkrótce.